Słuchasz podcastu Wybory Kobiet.
Zapraszają Aleksandra Pawlicka i Arleta Zalewska. Ostatnie dni to zawieszenie broni między kancelarią premiera i prezydenta. Czy to jaskółka, która wiosny nie czyni, czy jednak zwiastun pewnej zmiany na linii Tusk-Duda? A w Sejmie aborcja. Zwykle kończyła się wielką polityczną awanturą. Tak była w 93, w 2016, w 2020. Czy tak będzie w 2024? Już w lasce marszałkowskiej są 4 projekty wszystkich ugrupowań tworzących koalicję rządową. Jak potoczą się losy tego bardzo ważnego dla kobiet projektu? Czy będzie to punkt rozsadzający koalicję rządową, czy będzie to element kampanii wyborczej? O tym będziemy rozmawiać w dzisiejszych Wyborach Kobiet. Ja nazywam się Aleksandra Pawlicka, a ze mną jest Arleta Zalewska.
Ponure czasy przed nami, mówi nam jeden z polityków w rządzie, dlatego zaczniemy na poważnie, bo poważne tematy dotyczące bezpieczeństwa i zagrożenia ze strony Rosji są omawiane na rządowych naradach. Podyskutujemy, jaki to może mieć wpływ na bieżącą politykę, a potem, jak mówi Ola, zejdziemy nieco niżej, czyli na ten polityczny spór dotyczący aborcji, bo czterech liderów, czterech facetów i będę złośliwa, powiem czterech dziadersów ma zdecydować o przyszłości Polek, bo żonglują tym tematem, a mówię o temacie prawa aborcyjnego, jak tylko chcą, ze względu na trwającą kampanię samorządową. I o to też będziemy pytać naszą gościnię, ministra rodziny i spraw społecznych, Agnieszka Dziemianowicz-Bąk, dołączy do nas za około pół godziny. Wybory kobiet.
Jeżeli jest konieczna awantura polityczna, żeby ponad połowa polskiego społeczeństwa mogła odzyskać pełnię praw, to zróbmy taką awanturę. Choć uważam, że da się tej awantury uniknąć.
Wybory kobiet. Ale będziemy też mówić sporo o newsach, plotkach i kulisach, a tam między innymi o tym, jak wyglądają przygotowania do kampanii do Europarlamentu, kto z kim i dlaczego może iść razem na jednych listach do tych wyborów. Także to są Wybory kobiet. Zaczynamy.
W tych dniach, w tych tygodniach ważą się losy Ukrainy. I nie muszę nikogo przekonywać, że to znaczy, że także nasze losy się ważą. Nie chcę epatować polskiej opinii publicznej zbyt mocnymi sformułowaniami, ale uwierzcie mi Państwo, sytuacja, w jakiej znalazła się Europa, Ukraina, Polska, wymaga skupienia energii i maksymalnej solidarności nie tylko z Ukrainą, ale także całego polskiego narodu, bo te wyzwania, które są przed nami, są naprawdę No, pierwsze tego rodzaju od kilkudziesięciu lat. My musimy w ciągu nie najbliższych lat, ale najbliższych miesięcy uzyskać zdolności obronne, w tym jeśli chodzi o produkcję amunicji i wszelkiego rodzaju broni, która przewyższy zdolności rosyjskie. Inaczej Zachód stanie się następną ofiarą agresji rosyjskiej.
Mam nadzieję, że w najbliższym czasie wspólnymi siłami zdołamy przygotować istotne dostawy amunicji dla Ukrainy, bo to jest tutaj najważniejsze. Była jedna bardzo konkretna propozycja zgłoszona, nie mogę ujawniać szczegółów, ale rzeczywiście to jest coś, co jest Ukrainie ogromnie potrzebne. Najbardziej żarliwa dyskusja toczyła się wokół w ogóle kwestii wysłania żołnierzy na Ukrainę i tutaj też no, nie było absolutnie porozumienia w tej sprawie. Te zdania są różne, ale generalnie absolutnie takich decyzji nie ma.
Donald Tusk i Andrzej Duda dzielą się obowiązkami, dzielą się rozmowami, dzielą się kontaktami, dzielą się wyjazdami, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo Polski i decyzje podejmowane w związku z toczącą się wojną za naszą wschodnią granicą. Myślisz, że to jest tylko kwestia takiego układu, owszem, to jest pewien priorytet i tutaj nie ma żadnego sporu, czy też jest jakaś tutaj polityczna gra i panowie o coś próbują zawalczyć?
Ja myślę, że to jest wszystko na serio, bo wydaje mi się, że dzisiaj informacje, które dobiegają i do jednego, i do drugiego pałacu są po prostu, tak zupełnie mówiąc szczerze, na serio. Inna kwestia jest taka, że ja też nie ukrywam, że myślałam, że po tym jak rząd wysłał do Pałacu Prezydenckiego po Kamińskiego i Wąsika policję, to że te stosunki się po prostu zepsują.
Zacięły totalnie.
Tak, i że już że jak ktoś wchodzi do czyjegoś domu, teraz tutaj stawiam cudzysłów, i zabiera gości, przy całych oczywiście okolicznościach, więc jakby skracam tutaj, mówiąc kolokwialnie, skracam tę myśl, no to potem już nie można się po prostu dogadać. Ale właśnie nie, to znaczy po jednej stronie sprawy bezpieczeństwa, po drugiej sprawy zagraniczne, a inna kwestia jest taka, i to słyszałam od człowieka z otoczenia Andrzeja Dudy, że po prostu prezydent nie umie funkcjonować w takim permanentnym konflikcie i on po prostu się nie najlepiej w tym czuje. Tutaj to, co zauważyłaś, ten wyjazd do Paryża na szczyt, gdzie były omawiane tematy dotyczące bezpieczeństwa i sytuacji w Ukrainie, ponad 20 przywódców z różnych państw u Macrona się spotkało i dyskutowało.
Tusk oddał to Dudzie.
Tusk oddał to Dudzie, dokładnie. I wiem, że oni rozmawiali długo przed, przegadywali, przygotowywali i kwestie rolników, i kwestie bezpieczeństwa. No normalne, tak, chciałoby się powiedzieć, ale no z drugiej strony wow, dobrze, że się na ten wyższy poziom unoszą. A ja chciałam ciebie zapytać, jak ty odbierasz te słowa Tuska? No bo one brzmią poważnie.
Znaczy
Ja zaczęłam ten temat, znaczy zaczęłam myśleć o tym bezpieczeństwie wtedy, kiedy zaczęłam przykładać ucho do różnych ministrów i różnych ministerstw i zaraz też będziemy o tym rozmawiać. I oni wszyscy mówią, sytuacja jest poważna, dostajemy poważne sygnały. Na każdej naradzie Tusk mówi, Nie ma żartów i to pytanie, czy Putin zaatakuje naszą część Europy, czy zaatakuje Polskę, kiedy? No, pojawiają się dzisiaj na różnych naradach. No on brzmi poważnie, nie wiem, jak ty to odbierasz.
Ja właściwie takiego Tuska nie widziałam, ale też muszę powiedzieć, że tak poważnego Dudy dawno nie widziałam.
Zgadzam się.
Więc obaj tutaj występują w takiej roli naprawdę mężów stanu. Jeszcze tylko chciałam dodać, że w tym duecie u nas tutaj zabrakło, ale on też wystąpił w ostatnich dniach, Radosław Sikorski jako szef spraw zagranicznych też odegrał bardzo ważną rolę i jego przemówienie było świetnie odebrane na całym świecie, więc to pokazuje, że trzy wielkie ego polskiej polityki mogą się zmieścić w jednej sprawie, tak, bo każdy z nich występował gdzie indziej, ale w jednej sprawie tak.
I dać przestrzeń temu drugiemu, co jeszcze kiedyś byłoby niewyobrażalne.
I oni się nie wskakują na siebie, nie próbują sobie odbierać splendoru. I to jest bardzo, bardzo ważne. Rzeczywiście jest tak, że na każdej Radzie Ministrów temat Ukrainy się pojawia, jak mówią mi różni ministrowie. I to jest na różnych poziomach. Jest na poziomie ministra spraw obrony i tutaj jest raportowanie oczywiście. Są pytania, które nieustająco się pojawiają do Kosiniaka-Kamysza, na przykład o pobór, tak? Jak niedawno z nim rozmawiałam, to również zadawałam mu to pytanie, ponieważ to najbardziej dotyczy ludzi. Ten lęk przed tym, że wojna, która jest blisko, ale jest jakaś bardzo teraz intensywna, nasila się. Ewidentnie Moskwa odzyskuje siłę. Sprawia, że pojawia się ten znak zapytania, czy pobór, który był, wróci. I Kosiniak odpowiada, pobór nie zniknął, pobór nie został zlikwidowany, pobór został tylko zawieszony. Więc rzeczywiście ta powaga jest.
Jak ja pytam ministrów, okej, no ale to wy macie dane, no ale to jaka to jest perspektywa czasowa? I oni mówią, że teraz te 2-3 lata będą kluczowe. Nie ze względu kluczowe na to, co zrobi Putin, ale oczywiście też, ale na tyle, ile Europa będzie w stanie przez te 2-3 lata przygotować siebie i jeśli chodzi o bezpieczeństwo, i jeśli chodzi o te procedury, ale też jeśli chodzi no właśnie o to, co się zaczyna dzisiaj głównie wokół Paryża, czyli też jak to we współpracy z NATO, jak ma wyglądać bezpieczeństwo, obrona, armia poszczególnych państw w Europie. I tutaj ma pod koniec marca w Sejmie odbyć się zamknięte posiedzenie Sejmu, zamknięte, czyli utajnione. To się odbywa właśnie w sytuacji, kiedy ważne informacje chcą przekazać.
Bezpieczeństwo państwa jest na...
Tak jest. Premier, marszałek Sejmu, ale też przedstawiciele służb chcą przedstawić posłom. No i to zawsze jest tak, że my wiemy, tak, że ta sala jest zamknięta, zaplombowana. Często opiekę nad takim posiedzeniem przejmuje Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego, Nie ma kamer, oczywiście my jesteśmy poza Sejmem, różna ta łączność jest też kontrolowana, czy wręcz zagłuszana. No i tam, z tego co wiem, mają zostać przekazane informacje właśnie o tym, co mówisz, czyli dotyczące sytuacji na Ukrainie, sytuacji tutaj bezpieczeństwa wewnętrznego, ale też, i to mnie zadziwiło, jak usłyszałam tę informację, dotyczącą bezpieczeństwa wewnętrznego ze względu na dowody, bardzo konkretne dowody na działanie rosyjskich i białoruskich służb, które mają wykorzystywać między innymi sytuację na granicy, patrz, protesty rolników. I tutaj, jak ja zapytałam, czy to chodzi o jakieś plany, powiedziano mi, że nie. Chodzi o bardzo konkretne dowody, działania, które już miały miejsce i które służby albo przeciwdziałały temu, albo to zatrzymały. No rozumiem, że no to było gorąco, tak? I z tym związane, mówię, było gorąco na granicy i z tym też związana była decyzja o wpisaniu między innymi przejść granicznych i dróg dojazdowych na tę infrastrukturę kryzysową. I jak pytałam polityków w rządzie sceptycznych co do tej decyzji, to po informacjach, które dostali od Tuska, mówią, że absolutnie to były decyzje zasadne.
No, ewidentnie jest tak, że każda destabilizacja, która jest, jest na korzyść Putina. I o to chodzi, żeby nie tylko Polska, oczywiście Polska jest krajem granicznym, więc jest w sposób specjalny ważna i rozgrywanie tutaj różnych sił politycznych i różnych emocji jest istotne, ale w ogóle destabilizacja w Unii Europejskiej jest na korzyść no właśnie Moskwy i wszystko, szukanie każdej drogi wejścia służb rosyjskich i mieszania jest elementem obrony Polski i Unii Europejskiej przed ewentualną agresją.
Jak zanim przejdziemy do kolejnego tematu, chciałam cię zapytać, a jak ty oceniasz, jak się PiS w tej sytuacji odnajdzie? No bo łatwiej im było wykorzystywać kwestie bezpieczeństwa, kiedy oni rządzili. Dzisiaj są w opozycji, w maksymalnej defensywie. Jak ty oceniasz, jak oni się tutaj mogą odnaleźć?
Ale znaczy są zadziwiająco cicho. Myślę, że być może tutaj działa no, taka racja stanu, że jednak sytuacja jest rzeczywiście groźna, a więc nie należy, znaczy każdy sposób teraz atakowania rządu i atakowania Tuska w tej kwestii, w kwestii bezpieczeństwa, w kwestii właśnie ingerencji służb rosyjskich byłby jawnym działaniem na korzyść wroga, więc oni nie mogą tego zrobić. No to jest pewien miecz, którego nie mogą używać. I dlatego ja nie widzę takiego jawnego atakowania opozycji, czyli Zjednoczonej Prawicy, jeżeli chodzi o kwestię bezpieczeństwa i tego, co robi, jak zachowuje się Tusk. Oczywiście oni tam mówią, że za mało, że nieodpowiednio, ale też trzeba pamiętać, że no właśnie Duda jest ich człowiekiem i Duda w tym bierze udział. Tak? Duda pojechał do Paryża.
I tak już kończąc tę część, to Krzysztof Szczerski, który siedział na tym nagraniu w ONZ-cie, o którym ty mówisz, za Radosławem Sikorskim, to było widać tam momentami, jak jego głowa wychodziła zza barków Radosława Sikorskiego, no że jego twarz mówiła I approve this message, <laughs> bo to było tak.
Ale ja też chciałam, słuchaj, zauważyć, że cała ta trójka, o której mówimy, jednak gra, oczywiście nie mówię, że to jest główny cel, ale gdzieś chyba teraz gra o swoją przyszłość. Bo prezydent Duda być może gra o swoją przyszłość w jakiejś instytucji międzynarodowej i w swoim współdziałaniu z Tuskiem o jego poparcie w nominowaniu go do tej kandydatury. Tusk gra o swoją przyszłość jako męża stanu w historii. Czy zostanie kiedyś prezydentem, czy nie, czy zostanie tylko premierem, który wyprowadził Polskę na równą drogę po tych krzywych latach PiSu, to też już będzie dużo. A Radosław Sikorski też gra o swoją funkcję międzynarodową, no na przykład jako komisarz do spraw obronności Unii Europejskiej, a może inną.
No to przejdźmy teraz na ten poziom już taki bardziej naszej bieżącej polityki, aborcja. My tu w Wyborach Kobiet ten temat śledzimy od samego początku. No właśnie, są 4 projekty ustaw i jest Szymon Hołownia, który ostatnio w Sejmie powiedział, że zajmą się tym prawdopodobnie na najbliższym posiedzeniu Sejmu, także posłuchajmy.
Ja położę na stole moją roboczą propozycję, aby wszystkie projekty dotyczące aborcji, dopuszczalności aborcji zostały na tym najbliższym Sejmie przeczytane i żeby została podjęta dalsza decyzja co do prac nad nimi. Proponowałem wcześniej trochę inne rozwiązanie. Proponowałem, żeby wyjąć akurat tę tematykę z tej bieżącej, coraz gorętszej kampanii, umówmy się, samorządowej, ale to jest tak naprawdę poważna, duża kampania, kolejna polityczna w tym znaczeniu centralnym i bez zwłoki, bo to jest naprawdę bez zwłoki, zająć się tymi wszystkimi projektami na pierwszym posiedzeniu kwietniowym Sejmu, a więc 11-12 kwietnia bodajże, czyli za dwa posiedzenia Sejmu, i skierować je wszystkie do powołanej przez nas zgodnie Komisji Nadzwyczajnej. Lewica ma, jak widzę, w tej sprawie inne zdanie i formułuje je w dość, powiedziałbym, konfrontacyjny sposób. Ale ja muszę to wziąć pod uwagę i chętnie to pod uwagę wezmę, bo i tak musimy zmierzyć się z tym tematem i musimy go uczciwie na stole położyć.
Tak jak powiedziałaś, czterech facetów, czyli czterech dziadersów podejmuje decyzję, że właśnie teraz zaczyna pracę nad najbardziej chyba kontrowersyjną propozycją ustawodawczą, jeśli chodzi o tę koalicję rządową. I myślisz, że rzeczywiście tylko zadziałał tutaj Czarzasty, który zarzucił Hołowni, że przytrzymuje gdzieś tam pod nogą dywanu projekty dotyczące liberalizacji aborcji i dlatego marszałek teraz uruchamia pracę nad tymi projektami?
Nie mam najmniejszych wątpliwości. Wiem, że na jednej z narad, to już będą jakieś tygodnie, na jednej z narad koalicjantów, myślę oczywiście o Tusku, Czarzastym, Kosiniaku-Kamyszu i Hołowni, był temat aborcji. I wtedy, z tego co ja wiem, padła taka propozycja, zróbmy to po wyborach. Oczywiście padła taka propozycja ze strony Trzeciej Drogi i tutaj były dwa argumenty, zaraz powiem jakie. I wtedy, z tego co wiem, Czarzasty dał takie ciche przyzwolenie, patrz publicznie, czy na tym spotkaniu tego nie oprotestowywał. Skądinąd myśmy już wtedy wiedziały, że on i tak czy siak po ten temat sięgnie, szczególnie jak Tusk powiedział mu, nie, nie startujemy razem w wyborach samorządowych. Prawa kobiet, temat aborcji to jest jeden z niewielu, żeby nie powiedzieć jedyny, który lewicę w tej koalicji dzieli, ale wtedy padły dwie kwestie, jak słyszałam. Pierwszy argument był taki, że no co się teraz dzieje, że ten temat po prostu podzieli koalicję obywatelską, koalicję rządową, że będą ostre spory, że będzie ostra debata w Sejmie, a wyborcy ich koalicji rządowej tego w kampanii wyborczej, znaczy w ogóle tego nie lubią, a w kampanii wyborczej nie lubią tego bardzo. No, argument, to zaraz porozmawiamy, czy słuszny, czy nie. A drugi, ciekawy, który padł wtedy, że każdy kontrowersyjny temat, który się pojawi do wyborów samorządowych w tej kadencji, w tym Sejmie, mobilizuje, jednoczy, konsoliduje polityków PiSu. Też temat aborcji i Hołownia nie ukrywał, że woli, żeby te tematy różne odsunąć na czas po wyborach, bo to nie tylko konsoliduje PiS, ale też ich wyborców. A właśnie Trzecia Droga na tym kruszeniu, topnieniu elektoratu PiSu korzysta. I on uważał, że taka powrót do tego tematu gdzieś zablokuje ten przepływ między PiS-em a Trzecią Drogą. No, Czarzasty zrobił to, co zrobił. Będziemy najpewniej w przyszłym tygodniu o tym rozmawiały, no bo te cztery projekty trafią na posiedzenie Sejmu. Warto dodać, że Hołownia powiedział, że zagłosuje za wszystkimi, żeby je skierować do dalszych prac.
Tak, ale Czarzasty zrobił to też dlatego, że no właśnie został trochę ograny przez Tuska, a liberalizacja aborcji jest czymś, co uwiarygadnia lewicę, bo to jest projekt, który od początku lewica sobą firmuje, który lansuje i rzeczywiście tak jak Tusk i koalicja dojrzewała do tego, żeby zgłosić postulat aborcji do 12 tygodnia wiele lat, to lewica go ma na swoich sztandarach od dawna. Więc jak rozumiem, Czarzasty sięgnął po aborcję i mówię tu dlatego, że sięgnął, ponieważ to jest właśnie po raz kolejny prawa kobiet są rozgrywane jako polityczna gra. I to gdzieś budzi mój sprzeciw, bo oczywiście niezależnie od tego, w jaki sposób to będzie zrobione, ważne, żeby było zrobione. Niemniej zawsze, jeżeli się sięga po tę aborcję i po te prawa kobiet w momencie, kiedy trzeba coś ugrać, kiedy trzeba wykonać jakieś polityczne roszady, to
Ale to twoim zdaniem trzeba było z tym poczekać na po wyborach?
wiesz co, ja w ogóle uważam, że nie należało z tym czekać absolutnie ani na przed, ani na po, tylko trzeba było to robić od samego początku i składać te projekty szybko.